Witam wszystkich po dość długiej przerwie. E, Tym razem podsumowanie mojej przygody z Samsungiem Galaxy S trzy. E, Jak wiemy, jest już on dostępny na rynku e, około dwunastu miesięcy. Em, Więc moje pytanie brzmi, czy warto zainteresować się tym modelem w momencie, kiedy dostępna jest już wersja czwarta? Jeżeli chcecie znać odpowiedź, to zapraszam do obejrzenia tej krótkiej recenzji.
Z przodu, poza cztery przecinek osiem calowym wyświetlaczem Super AMOLED, znajdziemy jeden przecinek dziewięć megapikselową kamerkę do wideorozmów, diodę notyfikacji, a także fizyczny przycisk powrotu, e, do pulpitu. Na prawej krawędzi urządzenia znajdziemy przycisk wybudzania, włączania. Em, u dołu telefonu łącze mikro U S B, po lewej regulację głośności, a na górze złącze słuchawkowe. trzy i pół milimetra oczywiście. Tylna ścianka prezentuje logo Samsung, a także aparat osiem megapikseli i diodę doświetlającą. A zapomniałbym o głośniczku. Design telefonu może się podobać, ale materiały, z jakiego został on wykonany, według mnie, no, jest to co najmniej niedopuszczalne, zwłaszcza jeżeli chodzi o high-end, bo takim zdecydowanie Galaxy S trzy był w dniu premiery. Jak wiecie, nie jestem fanem nakładek na system, a już w ogóle tych kolorowych. Cukierkowy TouchWiz, którego, e, kolory uwydatnia Super AMOLEDowy wyświetlacz o rozdzielczości tysiąc dwieście osiemdziesiąt na siedemset dwadzieścia pikseli, co daje nam około trzysta sześć pikseli na cal, niespecjalnie przypadł mi do gustu, ale szybko zacząłem doceniać dodatkowe funkcje i możliwości takiego rozwiązania. Ilość opcji udostępniania różnych danych jest zatrważająca, a dzielenie się danymi nigdy nie było takie proste. Szczególnie spodobała mi się funkcja, która pozwala na bezprzewodowe strumieniowanie muzyki przez Wi-Fi do mojego amplitunera. Prosta i bezobsługowa alternatywa dla AirPlay. A poza tym telefon jest bardzo szybki. W końcu został wyposażony w czterordzeniowy procesor Exynos jeden przecinek cztery gigaherca. Mój mały test wydajności znajdziecie oczywiście na kanale bezPretekstu. Do tego słynny Project Butter, który odpowiada za płynne działanie systemu Jelly Bean. Po prostu musi być dobrze.
Jak już wspomniałem, Samsung Galaxy S trzy został wyposażony w ośmiomegapikselowy aparat, który robi całkiem przyzwoite zdjęcia. Nagrania, mimo włączonej stabilizacji e, obrazu, nadal wyglądają jak wykonane z ręki. Jakość także nie powala. E, za to galeria, za to aplikacja galerii przypadła mi do gustu. I to bardzo. W prosty i automatyczny sposób skupia wszystkie nasze zdjęcia z na przykład portali społecznościowych w jednym miejscu. To wszystko wygląda naprawdę bardzo przyzwoicie. Ciekawym dodatkiem jest S-Voice, czyli takie samsungowskie Siri.
What time it is?
Działa, ale jest strasznie powolne w porównaniu do konkurencji.
What's the weather like today?
I często ma problem ze zrozumieniem sentencji. Kolejną ciekawą modyfikacją producenta jest Smart Stay. Funkcja, która jest w stanie stwierdzić, czy patrzymy na telefon. Wyświetlacz nie zgaśnie. Wyświetlacz nie zgaśnie, dopóki patrzymy w jego kierunku. Fajne, zwłaszcza gdy się czyta jakieś dłuższe teksty. Następną rzeczą, na którą warto zwrócić uwagę, jest funkcja, która po otrzymaniu wiadomości S M S, odczytaniu jej, a potem przyłożeniu słuchawki do ucha automatycznie zadzwoni do osoby, od której tę wiadomość otrzymaliśmy. Mała rzecz, a cieszy. Jeżeli chodzi o baterię, to mimo tego, że minął już prawie rok od prezentacji trójki, nic się w tej kwestii nie zmieniło. Energii starcza tylko na jeden dzień.
Trzecia Galaktyka została zaprezentowana ponad rok temu, ale z punktu widzenia użytkownika jest nadal bardzo ciekawą opcją. Więc jeżeli szukasz świetnej słuchawki z najwyższej półki i nie interesują Cię konstrukcje typu Unibody, jak na przykład Nexus cztery, to Samsung Galaxy S trzy jest dla Ciebie. Trzeba pamiętać, że chociaż nie jest tak dobrze wykonany jak już wyżej wspomniany Nexus cztery, to daje nam możliwość rozbudowy pamięci o kolejne sześćdziesiąt cztery gigabajty, a także tą ekstra możliwość wymiany baterii. To wszystko, jeżeli chodzi o Samsunga Galaxy S trzy. Jeżeli macie swoje przemyślenia, byście chcieli podzielić się ze swoimi wrażeniami z użytkowania tego modelu, sekcja komentarze na dole, Twitter, Facebook i oczywiście ostatnimi czasy ym, Google Plus czekają na Was, stoją otworem. Oczywiście, jeżeli podobało Wam się to nagranie, paluszki do góry, dzielcie się tym nagraniem. Im będzie nas więcej, tym więcej urządzeń będę w stanie przetestować. Oczywiście dla Was i dla samego siebie. To wszystko na dzisiaj. Do zobaczenia w kolejnym nagraniu.